I co?
Aha.
I ja mam tam wejść, tak?
T- tak, wbijaj.
Ja będę tuż za tobą.
My idziemy za tą tyłem.
Będziesz czuł mój oddech, tym bardziej, że nie myłem zębów od paru dni. Dobra.
Dobrze.
Ach, ta krew.
O, <laughs> na procek zaczyna taniec. O!
Coś tu, coś tu się stało ciekawego?
<laughs> To jest nas.
Jakby...
Dobra, pudełka tu są jakieś beczki.
Ja tu się boję chodzić, jak mówicie, że tutaj jest masa pułapek. A powiedzcie mi, czy te postacie sobie same jakoś pomalutku regenerują zdrowie, czy trzeba właśnie ten odpoczynek wykorzystywać?
Nie.
Aha.
Odpoczynek, leczysz się albo y, ma- jak masz jakieś przedmioty, które dają ci powolną regenerację punktów życia.
Znaczy, odpoczynek jest też bardzo potrzebny do ataków specjalnych, bo je tylko ileś tam razy można, zależy od ataku, na...
No. Mi są przede wszystkim potrzebne, ponieważ y, ja mam, wiesz, ilość czarów ograniczoną.
Wyczuwacie jakąś pułapkę tu?
Nie wiem, nic nie widać.
Czekaj, muszę...
Chyba tu nic nie ma.
Idą tam, dobra, stanę w przejściu.
Rozpłatanie było, procek.
O! Pięknie. Awa, Awalach, daliśmy mu radę w dwójkę. No i nie żyje.
To jest, ten czar akurat jest bardzo dobry potem, więc no.
Tak? Aha, bo on zależy od poziomu postaci, tak?
Tak.
Widzę drzwi, nie ma pułapki.
Ja wysłałem teraz dwie kulki, potem się wysyłają cztery, które zadają ogromne obrażenia.
Tak?
Nie ma pułapki.
Nie ma. Przynajmniej nie widzę.
Wbijaj procu. Procu, dajesz procu.
Pułapka.
Cholera, znowu mi ktoś trzasnął drzwiami.
Ja nie.
Wallach!
No nieprawda.
Widzę pułapkę.
Się szata o klapkę za, zahacza. Uwaga, pułapka.
Jezu, co tu się stało?
Rozbroiłem.
Aha, że się... <laughs> Rozbroiłeś pułapkę, to.
Widzę, <laughs> widzę gwiazdki.
<laughs>
Pięknie to wygląda.
Czekajcie, bo film mam Mass Effect. O dobra. Teraz sobie mogę, czyli e, najważniejsza do strzela, do umiejętności strzelania z łuku jest zręczność, tak?
Tak. Ty generalnie jako łowca powinieneś tylko w zręczność inwestować i w nic więcej.
No to... No nie, nie, siła też jest przede wszystkim yy, yy, kondycja, inteligencja.
Bartek, a ja mam wojownika cały czas iść, tam barbarzyńcy nic, tak?
Mhm, na razie idź w wojownika. Czekaj, właśnie zerknę coś z tymi klasami. Będę musiał zerknąć z tymi klasami, bo warto wiedzieć, bo ty możesz iść w kras- na krasnoludzkiego obrońca albo mistrza broni. Mistrz broni to w- rozwala wszystkich dookoła, nie? A krasnoludzki obrońca to jest taki, taki tank, że magia.
Kurde, nie mogę rozbroić pułapki.
Ja idę w łucznia czerwonego smoka, a Luki w mistycznego łucznika. Tylko, aha, y, ty jeśli chcesz być mistycznym łucznikiem, w pewnym momencie będziesz musiał sobie wziąć druida chyba.
Czy ja mogę, czy ja mogę parować łukiem?
Y, nie.
Bo nie jest napisane.
No na pewno nie.
Yy, słyszałeś, Luki?
Słyszałem, że muszę iść przez druida, żeby sobie zostać mistrzem.
Bo, bo będziesz potrzebował czarów mistycznych w pewnym momencie. Żeby być mistycznym łucznikiem potem.
Często tutaj rozbrajają albo powalają przeciwnicy? Znaczy próbują.
Yy, rozbrajają... Wiem, że powala... tacy bardzo mocarni przeciwnicy potrafią chamsko powalać, ale jeśli chodzi o to rozbrojenie, to to jest do dupy. No, rzadko kiedy to się zdarza. M- yy, Rozbroił cię. On cię rozbroił. Szybko do, do ekwipunku i zakładaj.
A, no ale ja go tu nie mam, czekaj. O, jest tutaj. Dobra, mam.
Jest.
O, idzie ktoś. Czerwony.
Yy, Bijcie tego kolesia, a ja, ja się zajmę tymi strażnikami yy, pe- perswazjowania i- ich.
No ale to gdzie wy biegniecie?
No, yy, ściga, o dobra.
Dobra, już doładuję.
Perswazja, niepowodzenie.
Uważaj, bo się uwziął na... O, już dobrze.
Perswazja, niepowodzenie. Perswazja, sukces, okej. Że to jest doświadczenie i y, do charakteru.
Jak on mocno klepie.
Dostać krytyka. O, no i po nim.
Ej, za co mnie ten były strażnik bije?
Dawaj byłego strażnika.
Bije go.
O kurde, dostałem strzał.
Aha, bo... Bo właśnie, bo ten pożeracz intelektu, jeżeli się na, e, go, go zabije za szybko, to on wchodzi w innych. Dobra, trzaskamy go.
Aha, tu jest ten pożeracz.
Jezu, czternaście żeś mu zadał.
Pięknie.
Aha, on, on biegnie do
Pięknie.
Ucieka.
nas, on biegnie do strażnika tamtego.
Biegnie do strażnika, żeby w niego wleść.
No ja nie zdążyłem się nimi zająć.
Bijcie go, bo on mnie mocno klepie.
Już. O, krytyka mu sprzedam. Pięknie.
Bijemy tego dalej.
No.
Yy, kontroluj się, Procek.
A co ja się to mogę kontrolować?
A i ogłuszył mnie, bijcie go.
Ale go Procek... Cholera jasna.
Jezu, Procek.
O, jest. O, D, dostaje obrażenia z mojego łuku.
No, no, no.
Znikł. A.
Coś rzucił mi.
Rzucił ci...
Zamęt.
Czekaj, ja go spróbuję sprowokować, żeby mnie atakował. O, jest, dobra. Cholera.
A długo ten zamęt trwa? O kurde, mo moja postać zaczyna sobie gdzieś tu iść sama, <laughs> też ten zamęt. Dobra, już mo mogę go bić.
Mhm.
Ja jeszcze nie.
Aha, elektryczność mu nie zadaje obrażeń.
Zamęt rzucił.
Mhm. Ale Procek za to go trzaska i to tak.
Kurde, zniknął pod koniec.
Dobra. Jest, mogę walczyć. A co to za dzik?
Oberwało coś.
To ja mój przywołany dzik.
Bardzo dobrze, bo odciągają go.
No właśnie.
O, nie udał mu się rzut.
Ten czar go nieźle klepie nawet. Jest na skraju śmierci.
Idę, i, idę, idę. Dostał.
Jeszcze się trzyma. Patrz, jak trzymamy.
Kurde.
Skurczę. Jeszcze.
Będzie trzeba z niego mózg zabrać po śmierci.
I zrobić sobie potrawkę. No znowu rzucił coś, no.
Pojawiaj się.
<laughs> Co?
Dobra, po nim. Jakie to, to było dobre.
Patrz, ten dzik ci mordę liże. <laughs> To jest jak na ciebie patrzy.
<laughs> Jak on na mnie patrzy, jakby chciał mnie zgwałcić co, co najmniej. Zobacz, ty, ale on mnie lubi chyba, patrz.
A, a siądź sobie, to zobacz, że spuszcza głowę też za tobą.
Bo widzi w tobie brata.
Siądź sobie, o.
O. <laughs>
Ale on tak patrzy takimi oczami pełnymi nienawiści. Albo pożądania. Albo pożądania.
Ale czemu?
Albo pożądania.
Albo pożądania.
Ja bym tam... Ja bym się tam dupą przyklejony do ściany chodził.
Co robisz w moim domu? Wyjdź, proszę.
Będę się już zbierać.
Dziękuję. W spokojniejszych czasach chętnie goszczę wędrowców, ale dziś musisz mnie zrozumieć. Ale tu jeszcze można na, na piętro wejść, zauważcie.
To chodźcie, ich okradniemy.
Jesteś nieczynna. Dobra, wchodzimy.
Jacy my jesteśmy?
Ale tu ciemno. Ej, to czekajcie, ja użyję y, mojego pięknego nowego zaklęcia.
Ja wszystko widzę, bo ja mam widzenie w ciemnościach.
Ognistej kuli?
Nie patrzcie. Tutaj będą zombiaki. Jo, pięknie. Zombiaki i inne ptaki. Jo.
Nie no, panowie, ja się rozbieram. Nie wiem jak wy. Zbroję ściągam.
Ale, ale jak mój krasnolud zdejmie rzeczy, to...
<laughs>
Ja jestem gotowy.
<laughs> Jak, jaki troll.
Ale ja mam, patrzcie na moje tatuaże.
O, <laughs> patrzcie, też mam pamper.
Jak ją otoczyli.
<laughs> Jesteśmy nadzy w pampersach.
Chyba nie jest, chyba nie jest chętna. No nie, dobra. Jeszcze tym razem jej odpuścimy.
Ej, bo, bo tutaj mnie, mnie atakują. Ej, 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 ej.
Ty co jest? Uciekaj.
Uciekaj stąd, wyjdź stąd.
Wyjdź sam. <laughs> Żebyś niebezpiecznie.
Uciekaj, bo on cię pobije.
Czemu się za mną chowasz? Bernard, Bernard.
Ale wyjdź, wy, wyjdź z tego pomieszczenia w ogóle. Ja z nim pogadam.
Bernard, spokój się, proszę cię.
Bertrand. <laughs>
<laughs> Dobra, już wychodzę. No pogadaj z...
Wyszedł z tobą.
Jak to? O, on mnie klepie, on mnie klepie.
Ale on nam, a to już zadanie od niego dostaliśmy, tak? Czy wykonali?
Już wykonali, wykonaliśmy, możesz go pobić jak chcesz.
Ja nie chcę, bo, bo mi się charakter zmieni.
No ale on ci tylko się zmniejszył troszeczkę, nie, nie zmieni ci się.
Dobra, zrobię porządek. Dostał strzała ode mnie.
Dobra, no to idę ci.
Kurde, on mnie zabije.
To cię atakuje.
O Jezu, zobaczymy, czy będzie miał coś.
No już. No, ale to ja nie chciałem.
Ej, ciekawe, czy teraz mogę mu zabrać ten kostur.
trzydzieści pięć doświadczenia dostaliśmy.
Dzieło szczątki są jakieś?
To było chamskie właśnie.
Tak!
Nie.
Dziennik i kostur mogę zabrać.
Kostur, <laughs> co za, co za drużyna, nie?
Panowie, powiedzmy sobie jasno, zaatakował cię bez powodu.
A ja, a ja tylko chciałem zobaczyć jego portret, no.
<laughs>
<laughs> I tak to się skończyło. <laughs> O.
Nie, chyba nie się patrzy w oczy. Ale co, siedzisz z...
Ej, cicho, chcę, żeby mi zajrzał pod spódnicę. Odejdź, odejdź.
Daj, d-
Odejdź, odejdź, Procek.
Ejku.
No, <laughs> ja chciałem, że, żeby powąchał bo, bo moje stopy.
O, <laughs> no Procek.
<laughs> Dobra. Żeby zajrzał pod spódnicę.
Kurde.
Na nim siedzi.
<laughs> A usiądź te, teraz.
Zboczeniec, po prostu zboczeniec.
Usiądź. Usiądź na nim.
<laughs>
<laughs>
Słuchaj.
Jestem potworem.
Podać ci, podać ci papier?
Czekaj, em,
Chodź już stamtąd, już daj mu spokój, ale... Patrzcie, patrzcie jak Avallac'ha pośladki wyprofilowały mu twarz. Zejdź. Wiadomo skąd się biorą te zombiaki, ale ma smutną minę.
no. <laughs>
Okay. Ja chodźmy, chodźmy stąd, póki nikt nie widział.
Dobra, chodźcie do lśniącego węża.
Wpadliśmy do świątyni i wyrżnęliśmy kapłana.
<laughs> Jesteśmy okropni.
A no jak okropnie. Miał szansę, żeby uwierzyć w poczciwego diabła.
Ej, chłopaki, gdzie wy?
A gdzie ty jesteś?
No tu mówię do lśniącego węża, chodźcie.
No, a my nie wiemy, gdzie to jest.
Ja mam lśniącego węża, chcesz zobaczyć?
Tutaj?
<laughs> Tak, tu chodź.
Na przykład między innymi
O kutwa, bijemy ich, bo to są ci, e, spiskowcy to są.
wstali też do się.
A, z spisu?
No i czekamy, Avallac'h, bo już sam nie wiem. O panie, pięknie.
Je, pięknie.
Ale co ty do mnie mówisz?
Faktycznie. No bo krzyczałeś, bijemy ich, a za chwilę później mijałeś mnie w popłochu uciekając.
No bo, no kurde, jestem magiem, jakby mi czasem, no właśnie oni mają anonimowy list, który zajem, zaniesiemy Fentlikowi.
dwadzieścia jeden. Okej.
Mały krasnal w wielkim...
Królewna, Królewna Śnieżka i Procek.
Chodzimy na trzy cztery.
O, o, aha, bo ja muszę pokazać.
Blokuje jakieś pole siłowe.
Drogę blokuje ci jakieś pole siłowe i słyszysz, jak odzywa się nieziemski głos. Przejść mogą.
Wejść mogą jedynie wyznawcy węża z Harry'ego Pottera. Czy nosisz odpowiedni znak? Slytheryna? Mogą...
Czemu ja mam...
Uważajcie, tutaj pułapki są.
Aha, no to, to, to pomału.
Ja się zaraz nimi zajmę.
Tutaj na tym skrzyżowaniu na stówę będzie coś, coś czuję.
Takie jęki. Nic nie ma. Jak wszyscy ostrożnie idą.
To jest straszne, <laughs> Jezu. Ja czasem jak grałem samemu, to się aż bałem tu chodzić. Tutaj są takie cienie.
O, uwaga, uwaga, co, coś tam stoi. Słaby cień, idę na niego.
Te cienie są wredne, bo, bo ciężko czasem je trafić.
Kurde. U panie.
Ostrożnie.
No i jeszcze robią, zm- zmniejszają siłę.
Słaby cień. O!
Pięknie.
Ognisty żuk.
One są cienkie.
Biedny żuk. Tak.
Gdzie?
Czekajcie, aż mi się ta, ta siła odnowi.
Pamiętajcie o pułapkach. Co to jest odwłok ognistego żuka cenne jakieś?
Nie, to jest kupa.
Ciężkie i niecenne.
Aha.
Yy, gdzie idziemy?
Uważaj na pułapki, tam wykrywasz, tak?
No właśnie widzę. Jest tam czerwona taka.
Idzie żuk. E?
Okej, po pułapce.
Tu jakieś zwłoki.
Zwłoki. Mikstura leczenia. Średnia. Uwaga, pułapka.
Gdzie? Aha, tutaj, dobra.
Sparaliżowało nam Lukiego.
No właśnie. Ale wiecie dlaczego?
Tu się uleczy.
Kliknąłem, żeby ten i ktoś jak szedł, to mnie popchał na nią.
Kurczę, mam w
Ktoś mnie na nią popchał. Yeah.
Nie byłoby zwabić tego żuka, no co on mieni. O, tam jest dźwignia jakaś.
Okej. Kurde, nie mogę trafić.
Procek załatwił sprawę.
O. Ale słabo doświadczenia za te żuki.
A, bo są słabiutkie też, nie? Te dźwignie można bezpiecznie przesunąć, nic tu nie wyskoczy.
No się nam z daleka słyszy dźwięk otwieranych drzwi.
Jak na razie mieliśmy tylko jedną pułapkę.
Mhm. I jest zombiak.
O, uwaga.
<laughs> Pacynka.
Ja lubię paczynki. Ho, ho, ho.
Chole.
Jak ty w to wpadłeś?
Nie wiem.
Musimy wolniej chodzić.
Kuźwa, dwieście doświadczenia.
Jest pająk tutaj, poczekam na was, tak? Że, żeby nie było, że go dobiję i dostanę expo sam. Mikstura korowej skóry, uwaga, u, używam tego.
Też tego użyję.
Klasa pancerza dwadzieścia jeden, no rośnie klasa pancerza i to ładnie. Biję go. O kurde, co on mi zrobił? <laughs>
Czekaj, Kej przywołam. Nie!
No ty odsuń się, odsuń się.
Procek!
O kurde, nie no, ja, ja się muszę odsunąć.
Czekaj, uciekaj, czekaj, czekaj! O kutwa.
Kurde. Ale on...
Czekaj, Procek, uleczę cię.
No, o właśnie, spróbuj.
O Jezu, jak słabo.
Uciekaj, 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 uciekaj!
Procek! On nas spowolnił, już po nas.
Nie, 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 uciekaj.
Spokojnie, odwrócę jego uwagę.
No kurde, osiem stów już mi zeszło. Zaś się załamę.
Zginął.
Zabiłem. Tak. Panie doświadczenia! pięćdziesiąt dwa. Powiadają, że jak się ciągnie za jaja, to się zwieracze rozszerzają.
A tam jakoś szybkie idą. A to są zwykłe zombie.
O, może bym tak zaczął strzelać.
Kurde, zakłócił mi czar.
Tak, o, zwykłe są za czternaście.
Pełnię zdrowia mam po tej walce z tymi zombiakami.
Chodźcie tu wszystko, tutaj skrzynie są jakieś i tak dalej, a potem będziemy łazić po kryptach.
Jak w tym. Jak na cmentarzu. Krwawej Orlicy. Neverwinter Nights.
Neverwinter Nights. Nigdy zima rycerze.
Nie, nie, nie jest Knights.
No i, no i Bartek, no.
Knights.
Rycerze nigdy zimy w wolnym tłumaczeniu.
O, tam jest zo- zombie wojownik, to są jakieś już siłacze.
Oho, idą. No to strzelajcie, ciekawe czy szybkie są.
Średnie obrażenia.
Czekajcie,
Jaki on jest wolny, no przecież to jest śmieszne.
zabiję go.
No.
Aż ty.
Poważne obrażenia. No, dojdzie czy nie dojdzie? Aha, nie doszło. Ten szybki.
O, patrz. O, popatrzcie, pięćdziesiąt.
Doświadczenia za niego, lol, to jest prawie tyle co za pająka.
No to lepiej strzelajcie w tego kolejnego.
Czekaj.
A to słabo.
Zawiesiła mi się dziwnie gra, o, dobra.
Dobra, średnie.
Ładnie.
Martwy. O, zombiak, słaby. O, to
Ale on był słaby.
następny idzie.
Idą poczciwe diabloski.
Następny pad. Pełnia zdrowia. Jeszcze jeden. No i...
<laughs> Ci to serię im za to daj.
O, tam śmie- śmierdzący zombie.
Aha.
Nie podchodźcie do niego, bo on y, te, tyranogniec. On jest złośliwy.
O, czna. No proszę. No to jak mam do niego nie podchodzić?
Co?
O, o, odejdźcie od niego, odejdźcie, bo on tą chmurą będzie, no.
Mój krasnolud jak się zesra, to wtedy dopiero będzie chmurę miał ten zombie.
<laughs> Uciekaj.
O, o, już! No przyłóż mu tym ogniem jakimś.
Ale ten ogień pod, po, wymaga podejścia do niego.
A coś co się stanie, jak wejdę w tę chmurę?
Tak, zostaniesz ogłuszony. I on będzie ci bił. Dobra, czekam, mu przerżnę z magicznych pocisków.
No nie.
Już prawie jest martwy. No, że zgiń.
Za,
No, poczekajcie, o.
O, no. Słuchajcie, spróbujcie rozwalić tę skrzynię, bo ja nie jestem w stanie nawet z wytrychem jej otworzyć.
A tu pułapka jest.
Ale y, którą skrzynię?
Też, też nie jestem w stanie ściągnąć.
Dobra, no to, no to biorę to na...
To przyjmij, przyjmij ją, Procek. O kurw!
No. O kurde. <laughs> To, żem przyjął.
pięćdziesiąt sześć obrażeń. I sarkofag jakiś.
Uważajcie, uważajcie na, na pułapki.
No właśnie.
Sarkofag jest tu jakiś, chłopaki, sarkofag.
Bo tutaj jest podejrzanie dużo tego. Chociaż ciężko było ten klucz zdobyć, no.
Jest w środkowej skrzyni.
Strzelam, że...
Spróbuję ją rozbroić.
Mnie ten sarfo-, sarkofag.
Fascynuje.
Pułap.
O, tu jest jakaś super zbroja. O, wiedziałem.
Coś tu się...
O kurw, mumia, mumia.
Dobra, mumia. Bijemy ją.
Bijemy mumię.
Już.
Lucek!
Odsuń się, Luki.
Ej, on mnie wyst-, ona mnie wystraszyła, ja nie mogę nic robić.
Za... Jestem zablokowany.
Dobra, już mnie bije, okej.
Zaraz tam uleczę Lukiego.
Okay. Mnie zdrowia ma cały czas. Ale jakoś specjalnie nie bije, tak czekam, aż mnie trafi i ile życia zabierze.
Czemu ja się... O, mogę się ruszyć, dobra.
Dobra, klepiej, klepcie ją.
Teraz.
Kurde, wystraszyła mnie, nie mogę się ruszyć.
Broń nieskutecznie.
Teraz
Chwytam za broń.
lekkie obrażenia ma dopiero, żeby tylko na mnie nie, nie, nie rzuciła nic.
A co ja, co to na mnie rzuciło?
On, o, wystraszyła nas, on mnie, mnie już wystraszył.
No jaka mumia to jest straszna.
<laughs> Jak poleciałem do końca.
Ale zauważcie, że ma jakąś aurę taką. Jak ja w niej stoję, to pewnie też mi coś zmniejszy.
E, słuchajcie, nie dotykajcie tych dwóch skrzyń. Są z pułapkami.
Okej. Ale ją tam miotam tymi kulke, kuleczkami pięknie. Sz-, ma średnie obrażenia. Wykorzystam na nią wszystkie.
Dostała.
Chciałbym się przestać bać.
Poważne obrażenia już ma. Ale trafiła mnie raz i coś mi zrobiła. Chorobę mi rzuciła jakąś. A ja, jak się wyleczyć z choroby tutaj? Na skraju śmierci.
No nie, znowu się boję.
Nie bój się, Luki, jesteśmy z tobą.
Mhm.
Ale ze mnie co?
A.
Dobra, zabiłem ją.
Ale jak się wyleczyć z choroby?
Eee, nie pamiętam. Czekaj, użyję na ciebie torby uzdrowiciela.
Mhm. O, wyleczyłeś mnie z choroby automatycznie. Dobra.
Dobra, ja wziąłem jakąś fajną zbroję z tej tej, ja szczerze, że ona dla łowcy będzie, bo tak wygląda. Zidentyfikuję.
Luki, wszystko w porządku z tobą?
<laughs> Nie, dalej się boję.
Luki? Luki, halo? Ale, ale nic ci nie będzie, stary. Chodź tu, chodź, już wszystko co, chodź zobaczymy, skrzynki są fajne, chodź. Nie bój się.
Kurde, kurde, nie mogę tu odpoczywać.
Przytulcie.